Witaj Mario, będziesz moją panią, bo porodzisz Syna Bożego. Cały świat już czeka na Niego. La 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 laj, laj la la laj, la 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 laj, laj la la laj. Do Betlejem z Józefem jechali, mały Jezus był pod sercem mamy i urodził się w stajence małej. Do pałacu niepodobnie wcale. La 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 laj, laj la la laj.
Zanim tę radosną nowinę powiemy, wszystkim tu zebranym bardzo dziękujemy, że przybyli do nas, bo rzeczy ciekawe będziemy przedstawiać, co się dawno działo. Prosimy pilnie słuchać, że my co mówimy, dobrze było słychać.
Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego majestatu niesie dziś całemu światu odpuszczenie win.
Gdy śliczna panna syna kołysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko.
Elu.
I teraz głośno. Ładnie razem. Ba.
Babcie bywają różne,
Moja to mi śpiewa.
Moja mnie nauczyła, jak rozróżniać drzewa.
Jeśli mam gorączkę, to chłodzi mi głowę. Mnie ciepły szalik wiąże w mroźne dni zimowe.
Wszyscy.
Mnie co dzień rano każe wypić kubek mleka, lecz jak przyjdę do domu, babcia na mnie czeka.
Moja ciężko pracuje, gotuje i sprząta. Pierwsza wstaje raniutko, cały dzień się chrząta. Moja jak biały królik, taka jest siwiutka, ja się ją opiekuję, jest bardzo słabiutka.
Moja babcia jest jeszcze.
Moja babcia jest jeszcze prawie całkiem młoda. Chodzimy razem na wycieczki, czy deszcz, czy pogoda. Moja do nas przyjeżdża na calutkie lato, bardzo dobrze z babcią, tak jakoś bogato.
Moja Dominik. Dominik.
Moja pokrzyczy czasem, przyznaję niestety, to fenomenalnie robi mi omlety. Babcie bywają różne, lecz każdy pamięta, że zawsze jednakowo kochają wnuczęta. To samo je cieszy, to sama raduje, nasz pocałunek i słowa dziękuję.
Bo nieprawda, że to babcie muszą ciągle w kuchni stać, smażyć placki, jajecznice i ubrania nasze prać. Bo nieprawda, że to babcie muszą ciągle w kuchni stać, smażyć placki, jajecznice i ubrania nasze prać. Moja babcia jest zadbana i ubiera modnie się. Chodzi często do fryzjera i wspaniale trzyma się. Bo nieprawda, że to babcie muszą ciągle w kuchni stać, smażyć placki, jajecznice i ubrania nasze prać.
Kocham ciastka z kremem, Oraz czekoladę. Lecz najsłodszy w świecie jest dla mnie mój dziadek.
Dzięki niemu.
Dzięki niemu uśmiech zawsze mam na twarzy i pewność, że złego nic się nie przydarzy.
On, on.
On pod swoim płaszczem schowa mnie przed pluchą, ale gdy coś psioczę, ujdzie mi na sucho. Nie dostanę bury ni żadnej nauczki, dziadek nie pozwoli tknąć kochanej wnuczki. Jestem jego żabką, wie za każdym razem. Żarty i wybryki uchodzą mi płazem.
Kocham.
Kocham, bo dla, dla mnie na cierpliwości psikusu wyrosnę, nigdy z miłości.
Będzie siła.
Dziadkiem jest wesoło, bo on zawsze dobry humor ma. I choć nuda straszy wkoło, on na nudę sposób ma. Gra trawy oraz gierki i cyrkowe sztuczki różne zna. Wciąż przynosi mi cukierki, bo to jest facet na sto dwa. Bo mój dziadek to jest fajny gość, bo on spełnia moje marzenia. I choć czasem robię mu na złość, to on wcale się nie zmienia. Bo mój dziadek to jest fajny gość, bo on spełnia moje marzenia. I choć czasem robię mu na złość, to on wcale się nie zmienia. Zimą lepi mi bałwana, chociaż do oczy sypie biały śnieg. Czasem weźmie na kolana, mówi mi, że jestem zuch. Bo mój dziadek to jest fajny gość, bo on spełnia moje marzenia. I choć czasem robię mu na złość, to on wcale się nie zmienia. Bo mój dziadek to jest fajny gość, bo on spełnia moje marzenia. I choć czasem robię mu na złość, to on wcale się nie zmienia.
Babcia ma coś w czarodzieja, bo się ciągle w kogoś zmienia.
Gdy kieruje po ulicy, to jest mistrzem kierownicy. Gdy czasami jestem chora, szybko zmienia się w doktora. Szefem kuchni jest w południe i już ciasto pachnie cudnie. A wieczorem niczym wróżka czyta mi bajki do łóżka. Dziwna z babci jest osoba, dziadek mówi, że król, że królowa.
Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My tupiemy tup, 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 teraz babciu ty to zrób. My tupiemy tup, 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 teraz babciu ty to zrób.
Teraz dziadku, tak?
Dziadku drogi, dziadku, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My klaszczemy raz, dwa, trzy, teraz dziadku zrób to ty. My klaszczemy raz, dwa, trzy, teraz dziadku zrób to ty. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu podskocz ty. My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu podskocz ty. Życzymy ci, babuniu, stu lata nawet więcej, gorące te życzenia składamy ci w piosence. Chcemy, byś zawsze była młoda i uśmiechnięta. Tak bardzo cię kochamy, zawsze o tym pamiętaj. Szybko mija nam w przedszkolu czas, wkrótce już nie będzie tutaj nas. Kończy się już styczeń, koniec zimy i już święto babci obchodzimy. I choć nogi nam ze strachu drżą, trema w brzuchu ściska, oczy śnią. Dla kochanych babci tu zebranych zaśpiewamy refren z życzeniami. Życzymy ci, Babuniu, stu lat, a nawet więcej, gorące te życzenia składamy ci w piosence. Chcemy, byś zawsze była młoda i uśmiechnięta. Tak bardzo cię kochamy, zawsze o tym pamiętaj. Kochana babciu, w dniu twego święta życzę, byś była zawsze uśmiechnięta. I ty, drogi dziadku, miej uśmiech na twarzy, niech ci się spełni wszystko, o czym marzysz. Babcia, dziadek, mama, tata, siostry, bracia, pełna chata. Babcia, dziadek, mama, tata, siostry, bracia, pełna chata. Są problemy i kłopoty, nawet mali wiedzą o tym, ale my jesteśmy razem, łatwiej jest za każdym razem, ale gdy jesteśmy razem, łatwiej jest za każdym razem. Babcia, dziadek, mama, tata, siostry, bracia, pełna chata. Babcia, dziadek, mama, tata, siostry, bracia, pełna chata. Dla małego, dla dużego jest tu miejsce dla każdego. Dla małego, dla dużego jest tu miejsce dla każdego. Dla małego, dla dużego jest tu miejsce dla każdego. Dla małego, dla dużego jest tu miejsce dla każdego. Babcia, dziadek, mama, tata, siostry, bracia, pełna chata. Babcia, dziadek, mama, tata, siostry, bracia, pełna chata.
Bujamy się.